Narracji rosyjskiej.
Niech pan powie.
No i z czego się pani cieszy? Ja przepraszam bardzo, wychodzę, nie będę po prostu tej putinowskiej narracji słuchał.
Wie pan, no bardzo żałuję, że pan wychodzi, bo miałam mnóstwo pytań w sprawie orderu dla Donalda Trumpa.
A ja nie mam, do, ja już do pani nigdy nie przyjdę. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, może pan wróci?
Nie. Z panią się nie rozmawia.
W czwartkowej debacie telewizyjnej prowadzonej przez Agnieszkę Gozdyrę jednym z gości był Janusz Kowalski, który narobił strasznego gnoju, wściekł się i w furii wyszedł ze studia, wyzywając prowadzącą program. Tematem rozmowy były kontrowersje wokół badania wraku samolotu prezydenckiego. Kowalski wyraził swoje niezadowolenie z powodu decyzji, które miały według niego skutkować przekazaniem wraku i dowodów Rosjanom przez ówczesnego premiera Donalda Tuska. Zdaniem posła, takie działania były błędem, który oddał śledztwo w ręce Rosji i pozbawił Polskę kontroli nad badaniem katastrofy.
Tylko powiem jedną rzecz. No jeżeli e, rzeczywiście odchodzili oficerowie za czasów pana Antoniego Macierewicza, to tylko i wyłącznie ci, którzy mieli czerwone życiorysy i służyli za czasów sowieckiej okupacji.
No nie, to już jest zbyt duże uogólnienie.
E, no, dokładnie tak było. I bardzo dobrze, że pan minister Macierewicz dekomunizował polskie wojsko i stawiał na ludzi, którzy byli wykształceni już w wolnej Polsce i którzy wychowali się w wolnej Polsce. A za W O T to myślę, że się panu Macierewiczowi pomnik należy. Zresztą Władysław Kosiniak-Kamysz dziękował Antoniemu Macierewiczowi za to.
Panie pośle, pan pomniki by stawiał, ordery rozdawał od wczoraj.
No tak, tak, właśnie.
Bardzo pan tak hojny się,
Po, po nie jego.
Trzech, od trzech lat, od trzech.
hojny, hojny się pan stał w tym takim nagradzaniu niektórych.
Bo, bo ludzi, ludzi za to, co robią dobrego dla Polski, warto nagradzać. I chyba również szanowna pani redaktor przyzna, że koncepcja utworzenia W O T, która była zrealizowana i wymyślona przez Antoniego Macierewicza, sprawdziła się w systemie bezpieczeństwa Rzeczypospolitej Polskiej. I trzeba mówić po prostu prawdę.
Prowadząca debatę Agnieszka Gozdyra przypomniała, że polscy prokuratorzy i biegli mieli możliwość przeprowadzenia oględzin wraku rok po katastrofie, kiedy wyjechali do Rosji w celu zbadania elementów samolotu. Mimo to Kowalski twierdził, że cała odpowiedzialność za brak pełnego dostępu do wraku leży po stronie Donalda Tuska i że decyzja o oddaniu sprawy Rosjanom była kardynalnym błędem.
Trzeba za to dziękować.
A może powiemy o milionach, które zostały przetransferowane do komisji, komisji Macierewicza, bo to tak trzeba ująć, mówimy o komisji Śle, Smoleńskiej. Niczego ta komisja tak naprawdę nie udowodniła. Właściwie upokorzyła samego Macierewicza i jej efekty są kompletnie żadne. Natomiast my mówimy również o pieniądzach, które na ten cel zostały przetransferowane.
Czy pani, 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 pośle, pani poseł, szanowna pani poseł, upokorzyliście Polskę wy, a upokorzył Donald Tusk, oddając śledztwo Władimirowi Putinowi i Rosjanom.
Pieniądze publiczne, panie pośle.
Upokorzyliście i nie byłoby żadnej komisji, nie byłoby
Słucham?
Co się
komisji,
Chcę,
udało ustalić tej
nie byłoby
chcę panu, chcę panu
komisji za
Co się
powiedzieć,
osiemdziesiąt
komisji, nie
udało?
milionów?
chcę panu
byłoby
Co się udało?
powiedzieć, że panie pośle, Rosjanie to, to prowadzili swoje śledztwo, a Polacy, a Polacy prowadzili i prowadzą swoje.
komisji, gdyby nie to. Nie, badanie, badanie, badanie.
I chcę panu powiedzieć również, że prokuratura, na czele której stał pan minister Zbigniew Ziobro, nie zakończyła tego śledztwa. Nie wiem dlaczego, mając tyle czasu.
W oparciu, w oparciu, w oparciu o obowiązujące prawo międzynarodowe, śledztwo i kwestie dotyczące zbadania katastrofy smoleńskiej zostało oddane w dwa tysiące dziesiątym roku Rosjanom. Polska nie miała dostępu do...
A w jaki sposób zostało oddane, panie pośle? Jak już pan tak, jak już pan tak chce mówić, w jaki sposób zostało oddane?
Ale pani pyta, ale nie, ale nie, ale pani pyta poważnie, bo ja
Jak myśmy oddali to śledztwo? Proszę opowiedzieć. Tak, proszę powiedzieć, jak zostało, bardzo, jak pan mówi takie zdania, proszę wyjaśnić widzom, jak zostało oddane, jak myśmy powiedzieli, proszę weźcie śledztwo i sobie róbcie własne śledztwo. Jak to było?
w związku z tym, że samolot Tu sto pięćdziesiąt cztery należał do polskiego wojska, wyłączną kompetencją polskiego państwa było badanie sprawy katastrofy tego samolotu.
Czy trwało i trwa do tej pory polskie śledztwo w tej sprawie, panie pośle?
I tylko jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Czy trwało polskie śledztwo?
W związku z tym, że, był to, że była to katastrofa samolotu wojskowego, a obowiązywało nas prawo e, międzynarodowe, które w takiej sytuacji daje wyłączną kompetencję państwu, do którego ten samolot należy, do dostępu do samolotu, do badania katastrofy, to ta sprawa została w całości oddana Rosjanom na mocy wymyślonej konwencji
Czy polscy
Kowalski, mówiąc o działalności Antoniego Macierewicza, podkreślił znaczenie dekomunizacji oraz zasługi Macierewicza w tworzeniu Wojsk Obrony Terytorialnej. Poseł stwierdził, że ci, którzy odeszli z wojska za czasów Macierewicza, mieli czerwone życiorysy, co w jego opinii było uzasadnione. Kowalski wyraził opinię, że zasługi Macierewicza w umacnianiu bezpieczeństwa Polski są niepodważalne, sugerując nawet, że polityk zasługuje na pomnik.
chicagowskiej.
eksperci byli na miejscu katastrofy i badali wrak?
Czy, po, czy Polska ma do...
Panie pośle, czy polscy eksperci byli na miejscu katastrofy i badali wrak?
Nigdy Polska nie miała dostępu do y, wraku.
Otóż na miejscu, chciałam państwa poinformować, że polscy eksperci byli na miejscu i badali wrak.
Znaczy, przepraszam, poczekaj, chciałbym, chciałbym się zapytać, czy pani mi próbuje udowodnić, że, że Rosjanie, że Rosjanie nie przy...
Chcia, chciałam zapytać pana dalej. Ja pana, ja pana, ja panu zadaję pytania w sprawie faktów.
Nie, no to jeszcze raz, no to porozmawiajmy o faktach.
Ja panu zadaję pytania w sprawie faktów, a pan, y, a pan się jest obrażony, że ja pana pytam.
Znaczy, rozmawiamy o faktach. Jaka umowa, umowa z, nie jestem oburzony, umowa z lat dziewięćdziesiątych, umowa z lat dziewięćdziesiątych dotycząca badania katastrof, szczególnie katastrof e, samolotów wojskowych, była jednoznaczna.
No, obrażony.
Polska była wyłącznym państwem, która mogła badać katastrofę swojego samolotu, a zostało to oddane na mocy wymyślonej, jeżeli mogę, jeżeli mogę, jeżeli mogę.
Badała komisja Macierewicza za osiemdziesiąt milionów. Zniszczyć udało się samolot bliźniaczy i nic więcej nie zrobiono.
A zostało, zostało to wymyślone, wymyślona została konwencja Chicagowska, która dotyczyła samolotów cywilnych i Tusk oddał Putinowi badanie przyczyn katastrofy, w której zginął prezydent
Gdyby, gdyby,
Chciałabym zakończyć ten wątek, dlatego że
świętej pamięci Lech Kaczyński. Ale tak czy nie?
gdyby nie udało się odebrać wam władzy, to ta komisja nadal by trwała.
Tak czy nie? Rozmawiamy o fakty. Tak czy nie? Czy to był samolot, czy
powiem panu, rozmawiamy
Wy byście po prostu
był to
o faktach.
trwali w nieskończoność.
samo, samolot wojskowy, czy nie?
dwudziestego drugiego września, rozmawiamy o faktach, jak pan tak bardzo chce.
No to porozmawiamy.
Proszę uprzejmie. dwudziestego drugiego września dwa tysiące jedenastego roku polscy prokuratorzy wojskowi i biegli, którzy przylecieli do Moskwy, by dokonać oględzin elementów wyposażenia samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery M znajdujących się w stolicy Rosji, zakończyli swą misję i wracają do Polski. Byli i badali, czy nie byli i nie badali?
Znaczy, pa, pani, pani redaktor,
Ale byli, czy nie byli?
No niech pan odpowie.
jeżeli pani, jeżeli pani,
Pytam pana, czy byli i badali wrak?
Proszę odpowiedzieć na pytanie proste.
jeżeli mogę.
Odpowiedzi prowadząca próbowała skupić się na konkretach, pytając Kowalskiego o szczegóły związane z badaniami wraku i postępowaniem polskich władz po katastrofie. Kowalski jednak obstawał przy swojej wersji wydarzeń, argumentując, że rząd Tuska zignorował międzynarodowe prawo, które według niego dawało Polsce wyłączne prawo do badania wraku.
Czy Polska ma dostęp do wraku?
Czy polscy eksperci badali wrak?
Czy Polska, czy Polska, Polska, która jest właścicielem Tu sto pięćdziesiąt cztery,
Czy państwo przez osiem lat odzyskali wrak?
Ale przecież ten wrak, właśnie mówię, został przekazany stronie rosyjskiej.
Czy państwo mówili, że odzyskają wrak?
Ale jeszcze raz, kto przekazał stronie rosyjskiej wrak, który był własnością Polski?
Powiedział pan jakieś pięć minut temu, powiedział pan jakieś pięć minut temu, że polscy eksperci nie badali wraku samolotu.
Kto? Donald Tusk. Donald Tusk. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Przed chwilą panu udowodniłam, że było inaczej.
O czym pani w ogóle mówi? Ja mówię o tym, że wydarzyła się katastrofa.
O faktach.
Katastrofę na mocy prawa międzynarodowego, w związku z tym, że był to samolot wojskowy, miała badać Polska. I decyzją Donalda Tuska po tej katastrofie badała Rosja. To są fakty, tak czy nie?
No ale co przez te osiem lat zrobiliście w tej sprawie?
Nie, ale oddaliście wszystkie dowody stronie
No ale panie pośle,
Ale mieliście odzyskać
rosyjskiej.
krótko.
wrak, opowiadaliście o tym w kampanii wyborczej, że odzyskacie.
Strona rosyjska, momencik, momencik. Strona rosyjska niszczyła wrak, ale kto go przekazał?
Mieliście osiem lat i nic nie zrobiliście w tej sprawie.
Kto przekazał wrak? Kto przekazał wrak Rosjanom?
Gdybyśmy nie odzyskali władzy, to byście tą komisję całą smoleńską dalej prowadzili.
Kto przekazał? Kto przekazał? Rozmawiajmy o, fakcie, o faktach.
Tak to wygląda niestety.
Nie byłoby żadnej komisji smoleńskiej, gdybyście nie przekazali całej sprawy Rosjanom.
Wie pan co? Pana myślenie to jest stan pana umysłu.
I powstała ta komisja cała i bronicie po prostu tej komisji Millera, która...
Ale pan nie potrafi odpowiedzieć na podstawowe pytania, pani redaktor.
No ale jak nie potrafię? No, odpowiadam na pytanie.
Mota się pan po prostu.
Debata zakończyła się, gdy Kowalski, zirytowany sugestiami prowadzącej o rzetelności badań przeprowadzonych przez polskich ekspertów, odmówił dalszej rozmowy. W ostrym tonie stwierdził, że nie będzie uczestniczył w dyskusji, którą uznał za sprzyjającą rosyjskiej propagandzie.
Wyszedł z programu, pozostawiając Agnieszkę Gozdyrę i zaproszonych gości do kontynuowania debaty.
W swoich kłamstwach.
Szanowni Państwo, robimy przerwę. Ja tylko kończąc ten wątek mówię, że dwaj prokuratorzy, pan pułkownik Sawa i major Sej, biegli z zakresu pracy automatyki, osprzętu lotniczego, prowadzili czynności, badali wrak, wrócili.
Ale czy wrak jest...
Wrócili mówiąc, że wrak jest tam, gdzie był, bo państwo go nie odzyskali, mówiąc, że to zrobią.
Ale kto go przekazał? Ale kto go przekazał?
Szan... Wie pan co? On...
Nikt go nie przekazał.
No niech się pani, przepraszam, przygotuje do programu. Tusk zostawił wrak Rosjanom, a pani, przepraszam bardzo, mówi, że, że ten...
Wie pan, mam takie, mam takie, mam takie poczucie, że pan, że pan usiłuje mnie...
No bo, bo pani jest po prostu...
O, niech pan, no niech pan powie.
Nie, bo pani po prostu mówi nieprawdę.
Niech pan powie.
Broni pani narracji rosyjskiej.
Niech pan powie.
No i z czego się pani cieszy? Ja, przepraszam bardzo, wychodzę, nie będę po prostu tej putinowskiej narracji słuchał.
Szok.
Wie pan, no bardzo żałuję, że pan wychodzi, bo miałam mnóstwo pytań w sprawie orderu
To jest to szokujące.
A ja nie mam, do, ja już do pani nigdy nie przyjdę.
dla Donalda Trumpa.
Dziękuję bardzo.
Panie pośle, może pan wróci?
Nie. Z panią się nie rozmawia.
Proszę państwa, zrobimy przerwę, która była założona.
Kontrowersyjna rozmowa pokazała, jak silne emocje wzbudza temat badania wraku samolotu prezydenckiego i jak bardzo różnią się stanowiska poszczególnych stron w tej sprawie. Debata podkreśliła także głęboki podział polityczny oraz niesłabnące kontrowersje związane z katastrofą smoleńską i konsekwencjami decyzji podejmowanych przez rządzących.